Witam was y, z nowej serii Dziadkowizna. Powiem wam, że wziąłem ze sobą GoPro, postanowiłem, że y, nagram sobie jakiś odcinek. No i tutaj pomagamy z braciakiem dziadkowi i babci. Ale babci dzisiaj akurat nie ma, bo ona gdzieś tam pojechała do kościółka albo do galerii gdzieś tam pojechała, nie wiem. Nie, do kościółka ona chyba pojechała albo do, gdzieś tam do sklepu, nie wiem, coś takiego pojechała. I właśnie no, nagrywamy y, tutaj właśnie z braciakiem, może, ja pójdę do braciaka, się przy, pójdę przywitać. Możesz, witam braciaka.
Witam, witam.
Y, przywitaj się z widzami, bo właśnie jak widzisz, to mam na go, GoPro.
Witam was, widzowie.
No jest tutaj mój braciak. I gdzieś tam jest jeszcze dziadek chyba na łące prasuje, ale to już z dziadkiem to się później przywitamy. I powiem wam, że dziadek ani... Powiem wam, że dziadek się... Bra z braciakiem gdzieś powiem, powiem wam, że żeśmy naprawili sześćdziesiątkę drugą, bo mamy dwie sześćdziesiątki, dziadek robi jedną, a braciak robi właśnie dziewięćset dwójką, a ja robię drugą, którą wzięliśmy ze złomu, ale już widzicie, że działa. I właśnie powiem wam, że my z braciakiem żeśmy to naprawili, ale powiem wam, że dziadek się może zdziwić, bo on no nie wiedział o tym, bo my żeśmy pojechali z braciakiem rano. Zawieźliśmy mu tylko wodę rano, no, audycją naszą. Żeśmy zawieźli. I że powiem wam, że za braciakiem żeśmy dobrą robotę odwalili, nie braciak?
Tak, tak.
No, dziadek powiem wam, że się nas stówę zdziwi. Ty tu jeszcze. E, idzie Belek. Dobra.
Ja pierdzie.
Zresztą chyba dziadek, słychać dziadka na C V. Halo, dziadek?
Kurwa. No kurna, nie prasuję tego, gdzieś to mam, tak żeś pograbił po kosy, jeszcze nie umiem zgrabiać chyba.
No to wolniej to prasuj.
No ja polową jedynką prasuję.
No ale to nie, że zgrabił, tylko mi tam nie. I nagle przyjeżdżałam, tak se z zupy spółdzielnia przejechała, nie?
No.
I normalnie pytałem się, czy zgrabić. No ja mówię, no jak macie czas, no to zgrabcie, nie? No i zgrabiam już. Już jadę, dziadek, już jadę, braciak, bo bieg się nie chciał bić.
Ostatnio mi mówiłeś że dzisiaj rano, że, że ty żeś grabił.
No bo nie, bo wiem, że ty tam nie lubisz, jak ktoś tam robi, ale no nie powiem, że to, z tą zgrabiarką to już człowieku to by tyle robiło roboty.
To było trzeba mnie to zostawić, a nie.
No Jezu, dobra, dobra, po...
Teraz bierz się za prasowanie, ja tego nie będę prasował.
Dobra, zaraz będę. Poczekaj. Poczekajcie widzowie, bo muszę iść, do, muszę iść się załatwić, bo jedynka mnie ciśnie.
No.
Yy, witam was widzowie już po yy, krótkim cięciu. Yy, no powiem wam, że no kamera mi się po prostu rozładowała, no. W GoPro, no i nie miałem baterii. No i musiałem wymienić. Tutaj właśnie mój yy, brociok właśnie będzie to zaraz tutaj. Będzie właśnie tutaj, no. Będzie tutaj, yy, będzie tutaj sobie yy, tego. Będzie zbierał belę. Bo już słowa mi brakuje. Czekajcie, bo tutaj coś się dzieje na tej kamerce. Już wam zmieniam, dobra. Ja tutaj, przy, ja tutaj sprasowałem belę, tutaj trochę zostało, no. Mamy taką łączkę. Jedziesz, braciak?
Braciak.
Tak.
Braciak, bo to jakoś tak cię dziwnie jakoś słychać, jakbyś miał, nie wiem, jakbyś kamerkę miał jakąś. A tutaj sąsiad ma jakieś widzowie krówki. No tutaj no, belki trochę poładowałem wcześniej, ale znaczy braciak bardziej poładował wcześniej. Co się, braciak co jakąś mutację przechodzi. No to tak, mamy łączkę taką, nie? Liczyłem, to wyszło czternaście bel. Jak myślę, że to jest dobry wynik. Jak na... Jak na pole. Już cię chyba sąsiad dobrze słychać, no. No dawaj sąsiad, bierz te belki.
Ja braciak, przecież jaki sąsiad.
Co?
No, jaki sąsiad?
A, sorry. Bierz braciak te bele. Miętoli mi się nie wziął. Jeszcze do tyłu, no niżej opuść, niżej. Ja ci powiem, jeszcze niżej, niżej. Wyżej trochę. Dobra. Podjeżdżaj. No i idź ładuj.
<clears throat> Braciak, ty już nagrywasz?
Jo, nie widzisz?
A faktycznie.
Poczekaj, muszę zobaczyć, czy wody jest jeszcze w tym, tym masce. Czy w chłodnicy. Czekaj, zerwę tu jakiegoś patyka. Dobra. Dobra, to weszło, tam weszło pod sam spód. Wyciągamy. Ej, jest jeszcze dużo. A czekaj, braciak, weź no podnieś na maksa tura. Jak, rozładu-, jak rozładujesz, poczekaj, no. Nie. I teraz opuść, no. Ja to sobie już później ogarnę, no. I teraz do tyłu. Do tyłu sąsiad.
Już braciak.
Na maksa.
Kurde, jak?
Do góry, do przodu. Do przodu, do przodu jeszcze. Nie, jeszcze, nie, nie opuszczaj tego, podnieś to. Do przodu, dobra. I teraz opuść na maksa. Nie, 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 to, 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 to czekaj, zapnij tą linkę. Do przodu. Dobra, opuść na maksa. Nie odczepiaj linki. I teraz opuść do tyłu. Opuść do tyłu. No i do tyłu.
No dobra, sąsiad, weź na chwilę podnieść do maksa tura. Oszku.
No i braciak coś tu zrobił.
O, ale srak.
Jeszcze, jeszcze się zesrał, znaczy co?
Będą braciak na chwilę podnieść na maksa tura. Albo dobra, mogę ja poładować? No to poczekaj, zara. Dobra. O kurde, co się stało? Dobra, czekaj, wezmę tego patyka i zobaczę jeszcze tutaj wody.
Ładuj ty.
Czekaj, zobaczę jeszcze tutaj wody. O kurde, coś tu się podpalało, widzowie. Poczekajcie. O, dobra. Ym. Dobra, tu też jest dużo wody. Dobra, teraz ja sobie poładuję. Co palisz tam tą świątkę?
Co?
A co ją palisz?
Zaraz y, pracę na gospę
No to poczekaj na mnie, pojedziemy we dwójkę już.
i podepnę przyczepę, o to mi chodziło.
Ale to z belami?
No.
Nie, no ja ją zabiorę, po, po co ja, ja po co ja brałem tą sześćdziesiątkę?
O.
Wiesz co, jaki ja mam... Poczekaj, ja wiem, mam pomysł. No to, żeby...
No dawaj, dawaj.
Hmm, poczekaj, braciak. Zaraz sąsiadowi tu jakiemuś przystawię płota. Dobra. I będę ustaw to od tyłu tam. Obok tamtej jednej belki.
Już braciak, już.
I później zapnij ją pasem. Widzisz sąsiad jaki... Widzisz, braciak, znaczy co ja gadam, że jaki sąsiad. Braciak, widzisz jaki refleks? To się nazywa refleks.
Idę.
Tak się rozładowuje belę.
O Jezus Maria, braciak Patera. Jezus Maria, jak nie majta. Urwie.
No kładź, bo nie mam czasu.
Jezus, myślę, co tu się dzieje za kastro, kastro, to. Co się dzieje za jakaś katastrofa. Poczekajcie widzowie, za chwilę, za chwilę się widzimy. Dobra widzowie, yy, już tutaj właśnie będziemy za-, zapinać przyczepę, żeśmy tu już wszystko poogarniali. Tabelę. Będę sąsiad tu już zapnij mi. Czy brociok, Boże, ale mi się miętolisz, nie? Bo ja mam podobnego takiego sąsiada, takiego Kazika. On jest strasznie podobny do ciebie. Też taki młody mum. Bo to syn tam tego Mił-, Miłosza. To syn właśnie. Dobra, czekaj, sąsiad, braciak Wena tu stój trochę. O kur... Ja wątpię, żeby ona dała radę, bo ona ciężko będzie mieć. Czekaj, bo ja zapomniałem bieg zmienić. Dobra, daję radę chyba. O kurde, auto. Dobra, jedź. Poczekaj, bo ona tu nie daje rady mi. Poczekaj. Dobra, jedź. Chyba. Daję radę. Jak złapię asfalta, to już jest git. Poczekaj, żeby się tu tylko przyczepy nie przewaliły. Nie, nie powinny. Tamten sobie pojechał już. Dobra, wszystko git. Wracamy na gospę. I lecimy.
Tyryryrry. Nie no, powiem wam, że ta świątka myślałem, że ona będzie gorsza, jak ze złomu była brana. Bo myślę, że ona, myślałem, że ona będzie gorsza. Gorzej będzie się zbierać i w ogóle. O, patrz, żeśmy go dogoni, dogonili go. I lecimy. Yy, powiem wam, widzowie, że jak właśnie tam też yy, ten rozładowało mi się to bateria, to powiem wam, że tam też trochę, yy, że potem drugim Ursusem też go sprowadził na gospę. Yy, I właśnie yy, dotalerowałem tam do końca i właśnie trochę tutaj złopatowałem, zaraz wam pokażę. Tam trochę łopatowałem, znaczy wiaderkowałem i łopatowałem. No, tylko zobaczymy, czy to wejdzie, nie wiem, bo ja nie wiem, czy, czy nie zrobiłem małego łuku. Ej, braciak wejdzie tam? Nie, nie wejdzie na oponę?
Nie, jedź, jedź.
Jedź. Tu to staw tą prasę. Chociaż tutaj, chociaż weź tu nad sześćdziesiątką, już nie cofaj. Później, albo jak chcesz to wcofaj, nie wiem, jak ci będzie łatwiej. Czekajcie, trzeba odjechać audicą trochę, bo przeszkadza mi. Dobra. Mm. Nie no.
Brama, braciak.
Właśnie wiem, ja już ją z pięć razy przestawiłem.
Weź, dawaj teraz w lewo, w lewo.
Dobra.
Git.
Ty Weno odjedź Ursusem.
Dużym, dużym.
Dużym, dużym.
Kurde, ale frajda.
Nie, bo odstawię go gdzieś tutaj na boku na razie.
Dobra. Lecimy. Dobra, zostaw go tam na razie, później się nim dojedzie. Dobra. Nie, czekaj, po co ja nie, nie stąd zgasła mi ta siuntka.
Wow, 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 Boże, braciak.
Co? Co się stało?
A nic.
A, myślałem, że ciele oknem wyleciało.
No tak.
A. Gdzie, u sąsiada czy u nas?
U nas.
<laughs> Ech. Trzeba zrobić chyba... Dobra, zostaw go tak. Człowieku! Żeś kosiarkę przestawił!
Braciak, nie zauważyłem.
To mówię stój, a ty jedziesz. Dobra. Zostaw już tego Ursusa tam. Nie jedź nim nigdzie, zostaw go tam. Ja go słyszę i to... Ba... Koguta może byś zgasił. Bo świeci jak nie wiadomo co.
A faktycznie, braciak, ja byś ślepy.
Teraz to zauważyłeś.
Braciak, weź tą przyczep, przyczepę gdzieś by... A, bo ty belki będziesz zbierał, dobra.
No nie, no wiesz, zostawię tak na środku. Dobra, yy, poczekaj, widzowie, my się widzimy za chwilę, jak ja to rozładuję. Nie będę was zanudzał co chwilę tymi belami. No, właśnie już widzę... O kurde, poczekaj, co tu się stało? Co, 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 co tu się stanęło? Poczekajcie chwilę. Co? O, dobra, nieważne. Będą mi tu braciak zapnij. Bo właśnie, żebym tutaj... Przyczepę żeśmy lekko tu przestawili, ale to później będzie też ciągnikiem, bo ona trochę ciężka. Myśmy we dwójkę pchali. Nie, braciak? No, żeśmy tu przestawili ręcznie trochę.
Tak, tak.
No, a drugą żeśmy ciągnikiem przestawili.
Że aż się ze.
No. Jezu, knur mi uciekł! I wlazł przez ścianę, te knury to... Czekaj, trzeba, muszę trochę wycofać.
Będzie, braciak.
Nie, ja tam muszę, tam cofam, za-, za-, zastawić ten garaż. Poczekaj, bo ja wiem, co ja muszę zrobić. Dobra. Lecimy, dobra, tuti. Dobra. I teraz. Tak.
Braciak, ile tam jeszcze? Do płotu.
Jeszcze trochę.
Dobra.
Stój.
Odepnij.
Oj, braciak.
Odepniesz?
Nie, bo ja w płocie jestem, braciak, ratunku! No.
Dobra, odepnij. Dobra. Dobra, widzowie, my chyba już będziemy kończyć ten odcinek. Już mamy prawie dwudziestą minutę. A na razie w polu nie ma co robić, więc dziękuję za uwagę. No i cześć.